Dziś przyjrzymy się najlepszym wypowiedziom Dominika Tarczyńskiego, europosła PiS, który w ostatnich tygodniach jest na wielkiej fali wznoszącej. Czy ta fala wyniesie go na najwyższy urząd w państwie? Odpowiedź na to pytanie poznamy już wkrótce, ale jedno jest pewne, o Dominiku Tarczyńskim jeszcze nie raz usłyszymy. Jeśli nie w kontekście kandydatury na prezydenta, to z pewnością jako autora mocnych, ostrych i często bezkompromisowych wypowiedzi, które wprowadzają do debaty publicznej sporo emocji. Tarczyński od początku swojej kariery politycznej udowadniał, że nie boi się mówić tego, co myśli, bez względu na konsekwencje. W Europarlamencie wielokrotnie stawał w obronie Polski, wytykając nieprawidłowości i hipokryzję innych polityków, zarówno tych krajowych, jak i zagranicznych. Jego styl, bezpośredni, nacechowany emocjami i często kontrowersyjny, przyciąga zarówno rzesze zwolenników, jak i wielu krytyków. Dla jednych jest głosem polskiego patriotyzmu, dla innych symbolem politycznej kontrowersji. Aby lepiej zrozumieć jego drogę na szczyt, wróćmy na chwilę do początków. To w polskim Sejmie Dominik Tarczyński stawiał pierwsze kroki jako parlamentarzysta, szybko zwracając na siebie uwagę. Już wtedy zasłynął ostrymi, często nacechowanymi emocjami wypowiedziami, które punktowały błędy i hipokryzję opozycji. Nie wahał się wchodzić w otwarte spory, zarówno w sali sejmowej, jak i w mediach. Jednocześnie musiał wielokrotnie odpierać ataki swoich oponentów, co tylko umacniało jego wizerunek polityka gotowego na starcia w imię obrony swoich przekonań. Na przestrzeni lat jego styl wypowiedzi ewoluował. Z początku pełen młodzieńczego zapału, czasami wręcz nieokiełznany, z czasem nabrał większej dojrzałości, choć nie stracił swojej charakterystycznej ostrości i zdecydowania. W tej części filmu przyjrzymy się, jak jego niepowtarzalny styl wypowiedzi zmieniał się wraz z jego karierą, od debiutu w Sejmie aż po trybunę Parlamentu Europejskiego. Zapraszamy!
Właśnie do Platformy. Właściwie pytanie jest do posła wnioskodawcy. Panie pośle, czy ta ustawa faktycznie zapobiegnie strzelaniu do ludzi, tak jak Platforma i PSL strzelali do górników, mówiąc, że tylko gumowymi kulami? Czy ta ustawa zapobiegnie kopaniu ludzi w trakcie Marszu Niepodległości, tak jak Platforma i PSL kopały ludzi? Czy ta ustawa zapobiegnie takim prowokacjom, jakie były ostatnio w trakcie chociażby pogrzebu Inki? Takie trzy pytania. Dziękuję. Panie marszałku, ja już naprawdę nie chciałem zabierać głosu i zadawać pytania, ale mam bardzo ważne pytanie do pana ministra, do pana premiera. Czy jest jakaś opcja, jakaś możliwość, żeby no może dofinansować jakąś prywatną telewizję, tak jak dofinansowana była Gazeta Wyborcza, na przykład Gazetę Sześciu Króli by Ryszard? Żebyście mieli swoją telewizję, żebyście byli zadowoleni. Ja pracowałem w telewizji publicznej, ja byłem przez was zwolniony tylko dlatego, że miałem konserwatywne poglądy i teraz was boli, że telewizja publiczna nie jest tą, która zwalnia za konserwatywne poglądy, ale jest telewizją przekazującą prawdę. A jeżeli chodzi o służbę zdrowia, krzyczcie, krzyczcie, nie zakrzyczycie. A jeżeli chodzi o służbę zdrowia, to właśnie wy, i zawsze będę wam to powtarzał i przypominał, to wy podnieśliście VAT na wózki i ubranka dziecięce, obniżyliście na prezerwatywy i trumny. Będę to przypominał.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, chciałbym przeczytać dane, żeby rozmawiać konkretnie. Chciałbym zapytać, czy ten atak na ojca Tadeusza Rydzyka wynika z faktu, że Tomasz Lis, ostatnia oglądalność 43 osoby online. Kuźniar w swoim aucie, taksówkarz, 52 osoby. Tadla na Twitterze 0. Dziękuję. Panie Marszałku, panie ministrze, zanim zadam pytanie, chcę podzielić się swoim osobistym doświadczeniem, bo słucham tych, przepraszam, idiotyzmów i nie mogę tego znieść. Jestem żywym przykładem tego, jak Platforma zarządzała mediami publicznymi. W 2011 roku jako scenarzysta, reżyser wygrałem międzynarodowy festiwal. 220 prac z całego świata, odbieram nagrodę i tego samego dnia odbieram wypowiedzenie. Pracowałem jako dyrektor TVP Kielce. Tylko dlatego, że byłem kojarzony ze środowiskiem konserwatywnym. Więc bardzo podstawowe pytanie. Czego się boicie w tej ustawie? Że nie będzie już Cyndli, że nie będzie Lisa, że nie będzie Tadli, że nie będzie Kraśki, że nie będzie dostępu? Macie przyjaciół w TVN-ie, pewnie pomogą. A jak nie pomogą, to Graś wam załatwi media prywatne. Dziękuję. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, chciałbym zapytać o oficjalne dane. Oficjalne dane, powtarzam, czy prawdą jest, że za czasów Platformy woda wzrosła o 27% i ograniczyliście dostęp do rzek? Czy prawdą jest, że stocznie były zagrożone, bo de facto żeglugę chcieliście sprzedać i podnieśliście o 27%? Dane mam wam dać? 1,5 tysiąca ludzi jest pod Sejmem, ale poseł Nitras widzi 30 tysięcy. Nie wiem, panie pośle, dlaczego ma pan takie wizje. 1,5 tysiąca! Ale gdzie te 2 miliony Wałęsy? Ojejku, nie ma. A więc ceny podnieśliście, żeglugę zablokowaliście, widzicie 30 tysięcy ludzi, a Wałęsa, tak jak kłamał, tak teraz symuluje w szpitalu, bo nie ma 2 milionów.
Panie pośle.
Dziękuję bardzo. Kłamcy! Pani Marszałek, Wysoka Izbo, w nawiązaniu do wystąpienia posła Budki. No, wy mówicie o pluralizmie, a ilu wicemarszałków ma największy klub w Senacie teraz? Największy klub. Ilu ma wicemarszałków? A jak głosujecie w komisjach, jak głosowaliście dzisiaj w mojej sprawie? Głosowaliście oczywiście przeciwko, pomimo parytetów, na które się powołujecie. A więc demokracja i ten pluralizm jest dobry, kiedy macie większość, a kiedy nie macie większości, to jest demokratura, tak? Dziękuję.
Dominik Tarczyński, Prawo i Sprawiedliwość.
Ja nie muszę krzyczeć, tak jak poseł Nitras, ale będę pytał i chciałbym zapytać, czy już zapomnieliście 190 do 0, nie 27 do 1. Polska została wybrana na niestałego członka Rady Bezpieczeństwa ONZ I kłamiecie, mówiąc o tym, że nie było innych kandydatur, bo była Bułgaria i nasza dyplomacja doprowadziła, że przegraliście 190 do 0. Do zera. I to jest symbol waszej dyplomacji i nie będę wspominał już o tym, jak Sikorski chciał sprzedawać i kupować niemieckie nieruchomości za nasze polskie pieniądze. Więc to, że pan krzyczy, nie zmienia faktu, że 190 do zera, a to zero jest po waszej stronie.
Dominik Tarczyński na mównicy sejmowej dał się poznać jako charyzmatyczny mówca, który nie boi się stawiać trudnych pytań i drążyć niewygodnych tematów. Ten jego charakterystyczny styl towarzyszył mu również podczas wielu rozmów z wyborcami czy w programach telewizyjnych, w których nie bał się krytykować m.in. Adama Bodnara za jego lewicowe poglądy, czy Agnieszki Holland za jej film uderzający w żołnierzy i funkcjonariuszy Straży Granicznej. Tarczyński wprost mówił to, co myślał, stając w obronie swoich przekonań, co niejednokrotnie wzbudzało wiele kontrowersji, ale i przyciągało mu nowe grono zwolenników.
Tusk, szanowni państwo, jest chronicznym kłamcą i politycznym oszustem. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że po pierwsze, w czwartek zapowiadał, że w sobotę przedstawi konkrety, w sobotę powie, jakie wspaniałe wiadomości ma dla rolników. W czwartek, szanowni państwo, to jest ten sam dzień, kiedy Tusk zapowiada wspaniałe wiadomości dla rolników, odbywa się to głosowanie. Specjalnie przyniosłem wydruk. To jest głosowanie w komisji, w której ja także zasiadam, w Parlamencie Europejskim. To jest komisja do spraw handlu międzynarodowego. W tej komisji głosowano liberalizację handlu z Ukrainą. Szanowni Państwo, proszę teraz przyjrzeć się, jak głosowali przedstawiciele Tuska tego samego dnia, tego samego Tuska, który zapowiadał rozwiązanie problemów rolników. Proszę bardzo, za plus głosował Belka oraz poseł Hibner, przeciw Tarczyński i Waszczykowski. My od początku mówiliśmy, że ten problem trzeba powstrzymać na poziomie Parlamentu Europejskiego. Była szansa w Komisji do spraw Handlu Międzynarodowego powstrzymać to szaleństwo, ale nie. Tusk powiedział, rozwiążemy problemy, przedstawię konkrety w sobotę. To było w czwartek. Tego samego dnia jego ludzie, postkomuniści, których wysłał do Parlamentu Europejskiego, głosują za ukraińskim zbożem. I to jest skandal, ponieważ pokazuje to, szanowni państwo, pokazuje to głosowanie, to mnie oburza, ponieważ Tusk, używając mediów, które przejął, używając mediów, które go wspierają, opowiada jedno, a robią drugie. Oszukują na tak obrzydliwym poziomie i w tak obrzydliwy sposób. To jest właśnie to głosowanie.
O, widzicie Państwo na ekranie, tak.
Szanowni państwo, poziom manipulacji tego politycznego maniaka jest niewyobrażalny. W tym samym czasie, w tym samym dniu, kiedy zapowiadał rozwiązanie problemów rolników, jego ludzie Z partii EPP przecież Hübner. Belka jest tym, którego wystawił na listy do Parlamentu Europejskiego. Kiedy już komuniści, postkomuniści tracili tlen, wzięli ich na listy i dali im mandaty w Parlamencie Europejskim i zagłosowali przeciwko polskim rolnikom. Co więcej, nie tylko na skali Komisji Europejskiej, ale ja jako członek Komisji Śledczej w Parlamencie Europejskim, Komisji do spraw Pegasusa, zasiadałem z Ewą Kaili, wiceprzewodniczącą, która była członkiem Komisji Śledczej, która została aresztowana z milionami euro za łapówkarstwo. Okazuje się, że to nie było 600 tysięcy euro, to nie było 1,5 miliona euro, ale jak się okazuje w nakazie aresztowania to było 15 milionów euro łapówek. I ta wiceprzewodnicząca parlamentu, zasiadająca w Komisji Śledczej Parlamentu, wskazywała Polskę palcem, opluwała Polskę, obrażała, pomawiała. Bo jako pierwsza po wyborach w 2015 roku, jako posłanka, zawnioskowała o uruchomienie artykułu 7 przeciwko Polsce, bomby atomowej. A więc głównym problemem, z którym my teraz się mierzymy, to jest problem bardzo podstawowej uczciwości. Uczciwości funkcjonowania organów ścigania. Co więcej, szanowni państwo, i to trzeba powtarzać, ta zasiadająca w komisji Pegasusa została zatrzymana dzięki takim narzędziom jak Pegasus, bo dzięki temu były na to dowody. Ale ona oponowała i atakowała Polskę, mówiła, że jesteśmy autokrytarnym, w ten sposób mówiła, autorytarnym i te inne nowomowy się pojawiały, żeby dyskredytować demokratyczny wybór Polaków. I problem polega na tym, że musimy podkreślać, kim jesteśmy jako Polska w Unii Europejskiej, co wnosimy. I to jest to, o czym mówił pan prezes wczoraj, aby się nie wstydzić mówić, jaką mamy wartość. Bo my do Unii Europejskiej wchodzimy jako państwo, jako naród z ponad tysiącletnią tradycją. 1000 lat! Daliśmy im Kopernika, daliśmy im Jana III Sobieskiego, daliśmy im Jana Pawła II, daliśmy im Chopina, daliśmy im Marię Curie Skłodowską, daliśmy im 1000 lat historii doświadczeń Polski, a oni nam mówią, wasza demokracja jest niedoświadczona. Są starsze i bardziej doświadczone, dlatego przepisy prawa powinny być stosowane u was inaczej. No jakiś żart.
Troszkę żałuję, że moja wypowiedź jest po tym materiale, bo bardzo symptomatycznym było to, co powiedział pan Gdula.
Powiedział, to nie jest tak, że Bodnar pomagał tylko opozycji. Nie wiem, czy państwo zwróciliście na to uwagę. Nikt z nas w tym studio nie powiedział, że Bodnar pomagał opozycji. To pan, nawet nie freudowsko, podświadomie powiedział, to nie jest tak, dokończę.
Wcześniej redaktor Adamczyk to mówił.
Ja mówię o nas, komentatorach, o politykach. Nikt z nas nie powiedział, że on pomagał opozycji. Nie trzeba tego mówić. Wszyscy to widzą. Był skrajnie lewackim, zideologizowanym człowiekiem, który reagował tylko w imię lewackiej ideologii.
Zaskoczony, a powód braku mojego zaskoczenia jest bardzo oczywisty i za chwileczkę go przedstawię, ale żeby naprawdę na spokojnie powiedzieć, dlaczego taka sytuacja ma miejsce i zrozumieć tą sytuację, dlaczego Holland dopuściła się takiego bagna, takiego dna.
Od razu.
Trzeba zrozumieć pewną konwencję historyczno-medialną. Przeczytam Państwu krótką notatkę jednozdaniową pewnego człowieka o nazwisku Henryk Holland. Chodzi o ojca Agnieszki Holland. To jest notatka publiczna w Wikipedii. Każdy z Państwa w internecie może poczytać, kim był ojciec Agnieszki Holland. Czytam jedno zdanie. Starszy porucznik Armii Czerwonej, kapitan Ludowego Wojska Polskiego, działacz komunistyczny.
Niech
Nie skończyłem jeszcze, nie skończyłem.
pan powie, jak umarł. O, dziękuję.
Jak skończę, to się pan odniesie.
To się bardzo cieszę.
A więc mamy
Jak umarł? Niech pan powie, jak umarł. Niech pan powie, jak umarł. Bo to jest najciekawsze.
do czynienia z kolejnym pokoleniem osób, którzy wolność, także tą artystyczną, przynosili na bagnetach. Jeżeli chodzi o samą panią Holland, trzeba przypominać, że mówiła w przeszłości o tym, że w Polsce, mówiąc wprost, śmierdzi. Tak nazwała atmosferę i polskość. Atmosferę w Polsce. Śmierdzi. Jeżeli chodzi o kolejne jej artystyczne dokonania, to w niemieckim Deutsche Welle mówiła, że w Polsce panuje antysemityzm i nacjonalizm. W niemieckiej gazecie płakała na Polskę. Jeżeli chodzi o ostatnią wypowiedź pani o mundurowych, został to skór.
Tusk wyszedł, na taśmach słyszeliśmy, no Kosiniak-Kamysz zrobił najtrudniejszą robotę, podniósł wiek emerytalny. Oczywiście była to decyzja Tuska. I co zrobił Tusk, kiedy wrócił do Polski? Skorzystał z prawa, które my jako Prawo i Sprawiedliwość wprowadziliśmy, czyli poszedł na wcześniejszą emeryturę. Hipokryta, który zapewne chciałby zapisać się do PiS-u. Nie ma zgody. Trzeba mieć dwie rekomendacje. Ma zero.
Szanowni Państwo, tych kłamstw, szkodliwych działalności, absolutnie proniemieckich są setki. Via Carpatia. Przypomnę, jak zachowywali się w przypadku Via Carpatia. Ówczesny europoseł Wałęsa, ówczesna europoseł Pitera byli przeciwko temu, aby Polska otrzymała środki na budowę Via Carpatii. Potężnego projektu, który dawał rozwój Polsce. Po prostu powiedzieli, a tam Podkarpaciu się nie należy, bo już za dużo dostali. Dużo dostali, to już nie trzeba. I tak naprawdę dzięki nim było to blokowane. Nam udało się to wywalczyć. Prawo i Sprawiedliwość naprawiało błędy, zaniechania i szkodliwe działania po rządach Donalda Tuska. A co się działo, kiedy Tusk w 2007 roku wygrał wybory? Co mówiła rosyjska propaganda? Cytowana w Polsce przez niektórych. Kiedy wygrał Tusk, przypominam. Donald Tusk eliminuje przeszkody po rusofobie Kaczyńskim. Kiedy my ostrzegaliśmy przed zagrożeniem rosyjskim, byliśmy nazywani rusofobami. Przypominam to na każdym spotkaniu. Mówię o tym, jakiego języka używano, aby nas poniżyć. I ten oszust, chroniczny kłamca Tusk, wychodzi teraz i ma czelność mówić o babciowym. Człowiek, który swoją siłą polityczną inspirował akcję Zabierz babci dowód, bo ma prawo myśleć inaczej niż proniemiecki Tusk. Ten, który nazywał starsze kobiety moherowymi beretami, poniżając w ten sposób, próbując stygmatyzować społecznie, ten oszust próbuje teraz nam powiedzieć, że on zadbał o babcię. No po prostu wilk w niemieckiej skórze.
Jednak chyba jego najbardziej ikoniczne wystąpienia pochodzą z Europarlamentu, w którym niejednokrotnie stawał w obronie interesów Polski, nie tylko odpierając ataki unijnych komisarzy, ale również kontratakując, wytykał ich hipokryzję, obłudę i powszechne łapówkarstwo. Swoją postawą na unijnych salonach utorował sobie drogę do dużej rozpoznawalności.
Thank you, Mr. President. Dear leftists, it's been 2 years, 2 years of Putin's attack. And what have you done? Nothing. What have you done, Mr. Weber? As a Germany, what have you done? 5,000 helmets. That's your achievement. Oh no, you built the Nord Stream 2, and then you blocked the sanctions. That is the fact. What about Belgium? You are responsible for blocking sanctions on Russian diamonds when we, Polish government, conservative government, was fighting for it. What about Austria? Austria was blocking 12 package of sanctions because one of their banks was on the list of the war sponsors. What about the rest?
All you did was just blocking sanctions, and Poland was first to help when Russians attacked. 17 million people crossed Polish-Ukrainian border. So do not lecture us about humanity, about asylums, about refugees, because we do know what the refugee is and what illegal migrant is. I was the first MEP to see massive graves. How many of you visited Ukraine? How many of you visited Lampedusa? I was the one to see illegal migrants. So let's make a deal. You take illegal migrants, we're going to take those who were attacked by Putin for some time.
Thank you very much. Next speaker is Mr.
Thank you.
Lukas Mandl.
Bardzo krótko i konkretnie pytanie do pana Giertycha. Czy ma pan wiedzę, czy miał pan wiedzę na temat zakupów tego typu oprogramowania przez pana Wojtunika w latach, kiedy rządziła Platforma Obywatelska i czy pan ma wiedzę na temat zakupu takiego sprzętu z Włoch? Czy pan kiedykolwiek słyszał o tym? I o tym, że hakerzy włamali się do tej włoskiej firmy, że pierwsze sygnały na temat podsłuchów w Polsce przez CBA były w okresie, kiedy rządziła Platforma Obywatelska. Czy taką wiedzę pan miał? No i drugie pytanie oczywiście. Mówił pan o tym, że tą ostoją wolności w Polsce według pana oceny są wolne sądy. To dlaczego pan przed tymi wolnymi sądami nie chce stanąć? Przecież to nie prokuratura wydaje wyroki. Myślę, że pani prokurator pomyliła role. Pani nie jest sędzią, tylko prokuratorem i pani opinie na temat własnej osoby mogą nie mieć nic wspólnego z rzeczywistością. Pani już wydała tak naprawdę osąd. Powiedziała pani, że właściwie jest pani uczciwym, nie należało się, nie było podstaw do tego, aby panią w jakikolwiek sposób inwigilować. A kim pani jest? Kim pani jest, żeby podejmować osądy we własnej sprawie? Będąc prawnikiem i prokuratorem, oczywiście ma pani do tego prawo i ma pani prawo wydać swoje opinie, ale ja nie rozumiem, dlaczego państwo, mówię tutaj do pana mecenasa, nie chcecie stanąć przed tym wolnym sądem. Dlaczego pan unika wezwań od prokuratury wielokrotnych? Dlaczego pan zemdlał pomimo swojego końskiego zdrowia w trakcie wejścia służb CBA do pana? Dlaczego pan nie chce zareagować na wezwania prokuratury i stanąć przed tym wolnym sądem? Sam pan powiedział, na tym polega demokracja.
Thank you, Madam President. Obviously, this mechanism is just a political tool, so I'm not going to get into it because everyone knows that this is a political tool. It has nothing to do with the rule of law. So I'd like to give you a message from the majority of Polish people. The message is very clear. It has been out loud 7 times in a row. Polish nation rejected your ideas. Polish nation rejected your ideas of leftism. So you have lost 7 times.
Mr. Biedroń would confirm you have lost. Polish society rejected you 7 times. So to let you know, Poland is number 1 with unemployment. Poland is number 3 with management for women. And Poland is number 1, Eurostat, it's your data, not ours, is number 1 as the safest place in Europe. So before you're going to judge us, before you're going to point us with your finger, maybe you should think about Sweden and the rapes on women by illegal migrants. Maybe you should focus on Germany, which is number 1 with all these crimes coming over from illegal migrants instead of Poland. This is real democracy, and this is not our data, this is Eurostat. Thank you.
Dominik Tarczyński to polityk, który budzi emocje. Jednych zachwyca, innych irytuje, ale z pewnością nie pozostawia nikogo obojętnym. Jego bezkompromisowy styl, gotowość do walki o swoje racje i umiejętność celnego ripostowania sprawiły, że stał się jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci na polskiej scenie politycznej. Jak potoczy się jego dalsza kariera? Czy ta fala, na której dziś się znajduje, wyniesie go na sam szczyt? Czas pokaże. Jedno jest pewne. Dominik Tarczyński jeszcze nieraz zaskoczy nas swoją energią i odwagą. Daj znać w komentarzu, czy Dominik Tarczyński byłby dobrym kandydatem na prezydenta Polski.